Witajcie! Przychodzę do Was z zapowiedzianymi wcześniej testami nowości, perfumowych nowości z roku 2025. Tym razem będzie to mainstream. I od razu Wam zaznaczę, że każda z tych propozycji, o których Wam dzisiaj powiem, w mojej skromnej opinii zasługuje na Waszą uwagę. Mimo że zdania są podzielone, ale wiemy, że ile nosów, tyle opinii, każdy testuje na sobie, każdy zapach odbiera inaczej, być może Wy również odbierzecie inaczej. Moje jednak doświadczenia z nimi są naprawdę niezwykle pozytywne. Co się coraz częściej zdarza, jeżeli chodzi o mainstream. I tak je sobie troszeczkę, słuchajcie, podzieliłam od tych, które najbardziej mi się podobają. I tak bardzo one mi się podobały, że słuchajcie, mówiąc brzydko, wycyckałam <laughs> wszystko i nawet gdzieś rzuciłam fiolkę, bo oczywiście testowanie z próbek. Nie wiem, gdzie ona jest, ale pamiętam ten obłędny zapach. Zanim jednak się rozkręcę, no bo prawie bym zapomniała powiedzieć Wam, że dzięki uprzejmości dziewczyn z Drogerii Jolka, które pozdrawiam, moje panie, od miesiąca do Was idę i nie mogę się wybrać, ale obiecuję, że dojdę. Mam te oto trzy próbeczki i mogłam sobie spokojnie potestować dla Was te zapachy. Pierwszy z nich, ten, który naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie i śmiem twierdzić, że to jest już moja ulubiona Olympea. Tak, znalazłam swoją ulubioną, ukochaną Olimpeę. Jest to Olympea Absolu. Tutaj będziecie widzieć, pewnie wrzucę Wam, jak wygląda flakonik, ale tak, o Wam pokażę. Każdy z tych flakonów dzisiejszych jest śliczny, ale ten bardzo, bardzo, że tak powiem, w mojej guście, w mojej stylice. No i cóż, zapach. Zapach, słuchajcie, jest waniliowy, ambrowy, białokwiatowy i owocowy i posiada w sobie tylko 4 nuty: morele, jaśmin, wanilię i bursztyn. Pewnie nutek jest więcej, ale one tutaj zostały podane. I moi drodzy, to jest po prostu cudo. To jest po prostu cudo. Ma śliczną projekcję, świetną trwałość. One były ze mną przez cały dzień, bo te testy były tak zwane, wiecie, od rana do świtu, więc był on ze mną przez cały dzień. 3-4 pierwsze godziny, projekcja niesamowita. Ja w ogóle się nie musiałam wysilać, żeby ten zapach czuć. I był cudownie morelowo, kwiatowo, waniliowo, właśnie ambrowy. Przepięknie zblendowany, cudnie zblendowany. I ta morela, kiedy ja ją zobaczyłam, to troszeczkę sobie pomyślałam, no, że może być różnie, ale kiedy pierwszy raz dziewczyny nałożyły je na mnie w sklepie, Wiecie, najpierw nutę, potem zapach. To oszalałam. I tak mi się one podobały, że ja stwierdziłam, że to będzie wielka miłość. I się wcale nie pomyliłam, ponieważ ta wielka miłość tutaj absolutnie jest. Mówię Wam, <laughs> że one są cudne. Naprawdę. Tak bardzo, że pojawiły się u mnie na liście zakupowej. Ja je chcę po prostu mieć, bo to są świetne propozycje, to jest świetna propozycja na jesień i myślę, że też na zimę. Zresztą dwie pozostałe także będą idealnie spisywały się na jesień i na zimę, więc jeżeli szukacie czegoś nowego do garderoby perfumowej, tutaj na pewno coś znajdziecie. Olympea Absolu jest rewelacyjna dla mnie. Pode mnie. No po prostu idealna. Tutaj do niczego się nie mogę przyczepić, wszystko jest po prostu na najwyższym poziomie. Teraz tak, jak Wam opowiedzieć o tym zapachu? Oprócz tego, że jest cudny blend, że ciężko wyłuścić jakieś tutaj, wiecie, pojedyncze akordy, czy nawet nuty zapachowe. Nie da rady tego zrobić, przynajmniej ja nie dałam rady. Ale to nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że one się tak rewelacyjnie nosiły, tak świetnie się komponowały, tak się pojawiały, słuchajcie, cały czas. No po prostu ja się czułam w takiej pięknej bańce zapachowej od rana do późnego wieczoru. Wiadomo, że przy końcówce dnia on się zrobił bardziej bliskoskórny, ale te pierwsze godziny ja byłam w szoku, że to tak ładnie projektuje. Naprawdę. I dawał tyle radości, tyle takiego, wiecie, takiej elegancji. No się czułam po prostu idealnie. <laughs> Idealnie się czułam w tym miejscu, w którym byłam. Punkt. W pracy byłam. Także, ale myślę, że to jest zapach, który spokojnie może być zapachem takim całodziennym na wszystkie okazje. Absolutnie. Także moje serduszko do Olympei Absolu bije bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo mocno. Jestem zakochana w nich. Tak. Drugi zapach, który również zrobił na mnie wrażenie. Opinie na jego temat są dosyć różne. Jedni twierdzą, że tutaj nie wniesiono nic nowego. Inni twierdzą, że parametry są kiepściuchne. Słuchajcie, ja niestety pod tym się nie mogę podpisać, ponieważ kiedy również nałożyłam je pierwszy raz u dziewczyn, oczy mi się powiększyły i mówię, uuu, drżenie serca, gęsia skórka, to będzie coś fajnego, coś fantastycznego. I kiedy spojrzałam na nuty, mocno się zdziwiłam, Ponieważ nie odzwierciedlają one tego, co czuł mój nos. Dobrze, ale ja tutaj mówię o Floral Gorgeous Gardenia od Gucci. 2025 rok. Śliczna butelka, przepiękna prezentacja, chyba najładniejsza z tych wszystkich z tej całej linii. Tak mi się wydaje. No, w ogóle ja kocham takie kolory, więc do mnie przemówiła od razu. Zapach białokwiatowy, drzewny i cytrusowy. I mamy tutaj mandarynkę, gardenię, heliodonę i drzewo sandałowe. I tak sobie myślę, ale jak? No ale jak? Mam je tutaj i tutaj już akurat jest, słuchajcie, próbeczka. Zrobię to przy Was po raz któryś i zobaczę, czy znowu to czuję, to czego tutaj nie ma i Wam powiem, o co mi chodzi. Ja tutaj czuję naprawdę dużo słodkiej paczuli, której tutaj nie ma. Nie ma. Czuję tutaj dużo paczuli połączonej z nutami drzewnymi i właśnie z odrobinką cytrusów i kwiatów. Dla mnie to jest bardzo głęboki, esencjonalny zapach. Jeszcze bogatszy, jeszcze bardziej taki gęsty niż Olympea Absolu. I teraz tak, co do tego Intense. Również pierwsze godziny bardzo ładnie się zachowywał, świetnie projektował. Słuchajcie, bym nawet powiedziała, że na poziomie podobnym do Olympei Absolu. Później zrobił się bliskoskórny, ale od godziny 7 do godziny 19 ja jej cały czas na sobie wyczuwałam. Jaka słaba trwałość, <laughs> o co tutaj chodzi? Może myśleli o projekcji, nie wiem. Ale zapach był ze mną do godziny 19, bez problemu wyczuwalny. Także słuchajcie, ja wiem, że są różne opinie na temat mainstreamu. Wiem, że nie zawsze raczą nam właściwymi parametrami, za to bardzo wygórowanymi cenami. Wiem, że te propozycje mają się podobać ogółowi, tak? I ciężko znaleźć w nich coś wyjątkowego, ale gdybym miała wybierać pierwowzór, mówię tutaj o, poczekajcie, o Flora Georgeous Gardenia i Flora Georgeous Gardenia Intense, zdecydowanie bez żadnego wahania wybrałabym właśnie tą drugą opcję, czyli ten najnowszy flanker. Tamte również mi się podobały. Jeżeli oglądaliście moje filmy latem, to wiecie, że też na ich temat się wypowiadałam. Podobały mi się, ale tutaj zadziało się coś znacznie, znacznie większego, ciekawszego, bardziej interesującego. Te perfumy, mam wrażenie, że są dojrzalsze, takie bardziej eleganckie, takie z pazurem, takie no właśnie teraz na jesień. Zobaczcie, no i wciągające. I ten mocny, taki naprawdę mocny, gęsty, intensywny początek, który jest wielkim atutem, później łagodnieje. Ale łagodnieje pod tym względem, że już tej paczuli, której tutaj nie ma, ja już tak mocno nie wyczuwam. Jednak mimo wszystko ta drzewność tutaj dalej jest, ta esencja dalej jest i to jest w nich naprawdę śliczne. Ja wiem, że niektóre z Was już miały okazję je testować, niektóre nawet kupiły. Słuchajcie, co Wy na ich temat myślicie? Odbieramy podobnie <laughs> tą kompozycję? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, bo bardzo mnie to interesuje. Ja je uwielbiam. Naprawdę je uwielbiam. Ja bym tutaj nawet powiedziała, że jest naprawdę sporo ambry. Albo bursztynu. Takiego czegoś podobnego, co ma. Tak, właśnie teraz sobie uświadomiłam. Czegoś podobnego, co ma na przykład Elie Saab Le Parfum Lumière. Tam też jest taka mocna baza. I to jest podobne, ale to tylko <laughs> na tym się kończą podobieństwa, bo to są jednak mimo wszystko różne zapachy, choć mówię, podobne. Lumière jest jeszcze większym kalibrem, to jest prawdziwy killer. To też jest mocny zapach, ale nie tak intensywny jak Lumière. Chociaż nie wiem, może gdybym miała flakon, się, słuchajcie, spsikała od góry do dołu, <laughs> myślałabym podobnie. W każdym razie na pewno warto się nad nimi pochylić. Na pewno. No i słuchajcie, trzecie miejsce, wcale nie gorsze, Divine Elixir. I tutaj również buteleczka jest piękna. Mówię, ogólnie wszystkie te butelki bardzo mi się podobają. I także to jest nowość z 2025, zapach słodki, waniliowy, białokwiatowy, morski i słony. I on z nich wszystkich różni się najbardziej, bo tamte są do siebie podobne, choć tutaj także jest sporo słodyczy, sporo esencji. I ja mam wrażenie, że to jest taka divine na wieczór <laughs> albo na nasze polskie, słuchajcie, lato łamane na późną, na wczesną jesień. One się wtedy spiszą, właśnie teraz one się spiszą świetnie. Zapach, który ma w sobie sól, nuty morskie, skórkę cytryny, tuberozę, ylang ylang, jaśmin wielkolistny, fasolę tonkę, wanilię, bezę i paczulę. I ja tutaj również byłam nieźle zaskoczona, ponieważ jest w nich pewna taka ostrość, pieprzność. Nie wiem, może to ta skórka cytryny taki efekt daje, ale to jest coś bardziej takiego właśnie w kształcie, znaczy w kształcie, idącego w imbir albo w pieprz.
Też jest cudny. Czuć, że to jest flanker. Podobieństwo do oryginału jest wielkie. Jednak mimo wszystko mam wrażenie, że ten zapach jest właśnie dojrzalszy, taki bardziej szlachetny. Na takie wyjścia, tak jak mamy dzisiaj, słuchajcie, świeci piękne słońce. Ja teraz patrzę, bo mam okno przed sobą i zieleń, <laughs> więc ja to widzę. Takie piękne, słoneczne dni z lekkim wiaterkiem, nawet mogłabym powiedzieć chłodne, one super się spiszą. I ja dzisiaj je miałam i słuchajcie, obłęd, jak one pięknie i długo pachniały. Naprawdę. Czuć w nich słodycz, czuć w nich tą delikatną morskość, tą słoność. Ale co jest rzeczą ciekawą i tutaj Was zaskoczę zapewne, zniknęła moja ulubiona nutka, której tutaj nie ma, tego selera naciowego. Pamiętacie, że i w oryginale, i później w tym flankerze, nie pamiętam już teraz nazwy, w każdym razie w tych drugich, ja wyraźnie wyczuwałam nutę selera naciowego. Tutaj tego nie ma. Nie. Tutaj jest bardziej perfumowo. One chyba są najbardziej perfumowe w odbiorze dla mnie, z nich wszystkich. Chyba, na pewno. Gęste, zawiesiste, zbliżone do oryginału, ale jednak lepsze. Jest w nich taka tajemnica, taka magia, więcej jakiejś drzewności. Jest tutaj ta paczula, ale ona nie jest jakaś taka, wiecie, ziemista, przybrudzona. Nie, ona daje takiej szlachetności temu zapachowi. Naprawdę ładne. I ta buteleczka. Wrócę do Gucci. No czego wy chcecie? Jest pięknie. Bardzo dojrzale. Ten zapach troszeczkę, słuchajcie, teraz nie zrozumcie mnie źle, skręca dla mnie taką stronę retro, ale nie retro takie, wiecie, lata 80., ale to jest takie retro, które można było wyczuć, nie, inaczej, taką woń, którą można było wyczuć w perfumach komponowanych już dawniej, które właśnie było niezwykle kobiece, eleganckie, takie, wiecie, z wyższej półki, no nie wiem, tak mi się to kojarzy. Kiedyś, nie mówię, że coś podobnego wąchałam, ale Przypomina mi to czasy, kiedy jako nastolatka, pamiętacie, były takie klasery z próbkami, <laughs> się nimi handlowało, tymi zapachami i tam właśnie było coś podobnego. I to właśnie mi się wtedy kojarzyło z taką dojrzałością, dostojnością, elegancją. I teraz mi się to też kojarzy, więc chyba dobrze. <laughs> Dobre miałam skojarzenia. Jeszcze jako taka niewinna istota, totalnie no, nie znająca się zupełnie na tym światku. Mało tego, nie znająca odmiany rzeczownika perfumy. Do tej pory będę się śmiała, słuchajcie. Nieważne, nieważne, wracajmy do nich. Piękne. No i żałuję, że nie mam tego mojego Olympea Blossom, Boże. Też były piękne. Olympea Absolu. No kurczę, nie wiem, nie wiem. Mówię, tam już nic nie zostało, bo musiała urwać ten łepek, <laughs> tę główkę, żeby tam pewnie cokolwiek wyniuchać. Ale nawet i tego nie mam. Gdzieś tu jest i się ze mnie śmieje. Także moi drodzy, testy były naprawdę, naprawdę, naprawdę udane. Jeżeli się zastanawiacie, czy warto w ogóle wejść do perfumerii, drogerii i je sprawdzić, z całą pewnością warto. Uważam, że są to wypusty bardzo udane, którym należy poświęcić chociaż chwileczkę, ten psik na nadgarstek, tak? Na bloterek może niekoniecznie, ale na skórę i zobaczycie, jak one się pięknie rozwijają. Jak one będą Was kusić i nęcić, wabić. No, gdybym miała fundusze, to pewnie bym <laughs> chciała wszystkie. Naprawdę. Choć nie ukrywam, że moje serduszko bardzo mocno bije właśnie do tej Olympei Absolu. Ale Gardenia też jest niezła. No i eliksir. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co Wy myślicie na ich temat. Jeżeli już je macie. Czy zostały z Wami, czy je oddaliście. Pozdrawiam i do następnego razu. Pa. A dziewczynom serdeczne dzięki. No i co? I muszę w końcu do Was przyjść, bo wiem, że macie kolejne nowości. Oj, widziałam, widziałam. Pa.